Okej, epicka muza na sam początek. Potężny mag, który zwiedza Knossos. Pałac Knossos, mordując przy okazji wszystko i zabierając każdy przedmiot, który nie jest przytwierdzony na stałe do podłogi. Okej, widzę, że macie kapitanów. Zbezczeszczonych trupów Kapitanos, El Capitanos i zabójców. Zabójcę, który próbuje mnie zabić miedzianą bronią.
You can't hold any more.
Och, gro, jakaś ty miła. Jakaś ty miła, gro, że mówisz mi, że nie ma miejsca w swym jakże nieprzepastnym ekwipunku. Brawo, gro! Jesteś bardzo zabawna i bardzo fajna. Wracamy, moi drodzy, wracamy. Okej, czy wszystko? Wszystko, wszystko? Wygląda na to, że wszystko, wszystko. I dajcie mi proszę automatonoi. A nie, da, da, dajcie mi nietopyrze. A co tam jest? Nietopyrze. A co tam będzie? Jeszcze więcej nitop-, nie, nie, nietoperków. Falangiści, zombiaki, masa badziewia. I oczywiście my musimy to wszystko skosić, tak? Ale przynajmniej posągi mają tutaj ładne. Czyżby jakaś opończa elitarna?
Your inventory is full.
Ojej! Inventory is full! No to niedobrze, bo musimy się znowu wrócić do handlarza. I zaraz będziemy musieli wrócić po raz kolejny, bo tam jest masa porzuconego badziewia. Faktycznie, nawet nie zauważyłem, jak się mi ten ekwipunek zapełnił.
Weź wszystko, mój przyjacielu. Wszystko, wszystko, wszystko. Każdą sztukę, każdy przedmiot, wszystko. Łuki też. Jak wszystko, to wszystko. I co mi gra wydropi? Otóż niewiele mi wydropi, a tutaj... Tu przejścia nie ma. Jedynie tu jest. I dajcie mi automatonoi. Dokładnie tak. Gra wysłuchała moich próśb i dała mi automatonoi, które padają jak szmaty, bo są tak powolne i ogólnie bezużyteczne. I to całą hordę automatonoi mi rzuciliście. A tam jest jeszcze dwóch. I oni padają jak szmaty. Tak jak to ma być. I nawet macie czempionów automatonoi. I znowu epicka muza się włączyła.
You can't hold any more. You can't hold any more.
Epicka muza w czasie teleportu i wędrówki do handlarza. Cóż za epickość, sprzedawać masę badziewia handlarzowi. Dobra, wracamy do boju, moi drodzy, wracamy, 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 jeszcze raz wracamy. I nareszcie dotarliśmy do pałacu Knossos. Król Minos, czyżby na końcu czekał na nas Minotaur? Jak na razie widzę labirynt minojski. I więcej tych pawianów, dobra. Was witam bardzo chętnie, bo nie zdropicie dużo ekwipunku, a dajecie dużo expa. A poza tym fajnie mi się z wami walczy.
Nie jesteście w ogóle trudni. No chyba, żeby was naprawdę dużo za-, zaatakowało mnie. Wtedy może sprawialibyście jakieś problemy. A tak nie sprawiacie żadnych. Po prostu się przez was przeżynam jak gorący nóż przez masło. I ciekawy jestem, co mnie jeszcze tutaj czeka. O, dzień dobry. Przy czym ja będę przechodził labirynt w sposób nieuczciwy. Mam mapę i co frajerzy wy na to powiecie? Ahaha, ja jestem cwaniak i ja mam mapę. Okej, dużo was, dużo, za dużo. Za dużo! Odbzykać się ode mnie! Pięknie! Dostaliście po ryju. Oni mają roboty! Co my zrobimy? No to czas się wziąć do roboty! Żeby te roboty nie miały za dużo do powiedzenia tutaj. Prawda? Czas się wziąć do roboty. Stosujemy na klasyczną taktykę przyjeb i uciekaj. I nie daj się otoczyć. Nasza taktyka jest klasyczna, aczkolwiek skuteczna. Czempiona im najpierw zbijmy. I mnóstwo rozwalonych części po byłych robotach. Po byłych robotach, które rzuciły wymówienie ze swojej roboty. Ale przynajmniej dajecie dużo expa, panowie roboty. I tutaj tak bardzo nic nie było. No nic, trudno. Idziemy do drugiej części. Trzy roboty przebite jednym zaklęciem. Wspaniała robota. Dobra, weźmy wasze zardzewiałe bronie, falcety czy inne flety. Dobra, i tutaj kolejne bronie, więcej broni, more i items, more items. Okej. Przyjemna odmiana w postaci szkieletów i nietoperków.
Którzy nie mają innej zalety poza tym, że jest ich dużo. To jest ich jedyna cecha, wyróżniająca.
You can't carry any more. You can't carry any more.
Czyżbyście mi podstawową bronią zapchali ekwipunek?
You have no more room.
Szacun! No to się wracamy. I proszę, dajcie mi w labiryncie minojskim Minotaura. Gro, bądź tak miła, ja chcę Minotaura. Więc proszę, Gro, masz mi go dać. Ja chcę pokonać Minotaura, ja chcę go ubić. Ja chcę mu spuścić łomot. I to taki, żeby zapomniał, gdzie wyjście z labiryntu. Zero lutu ciekawego. Czemu? Coś tu jest. Ja wiem, że coś tu jest. Coś tu się ukrywa przede mną. Więcej automatów. Tak, więcej was potrzeba. Tankujcie ich, tankujcie moje pieski. Moje lewki wiedzą, że to nie przelewki. Dobra, i mamy przejście na jeszcze niższy poziom. Zapewne będą to wielkie podziemia, zamieszkane przez dziesiątki, jeżeli nie setki przeciwników. I widzę checkpoint, widzę checkpoint, widzę checkpoint. Fuck yeah, tu jest checkpoint, moi drodzy. Czyżby był boss? Minotaur? A tam jest kolejny checkpoint. A tu jest labirynt, moi drodzy. Tylko że ja oszukuję, bo ja mam mapę, ja jestem cwaniak. Bo ja, moi drodzy, mam mapę. I gorgony, co za przyjemność was zabijać. I znowu wydropiliście mi masę ekwipunku. Brakowało mi tego, brakowało mi tego, tęskniłem za dropem masy badziewia. Nawet sami nie wiecie, moi drodzy, jak ja za tym tęskniłem. Ale nieco jest zmieniony design tej lokacji, taki bardziej grecki, wow, wow.
Jak to powiadają, byle do checkpointu i uff. A tam widzę nawet dwa checkpointy i więcej automatonów. Dobrze tutaj przyszedłem, bo ominął tych przeciwników i expa z nich płynącego. Ale kurde, skomplikowany labirynt. Dosłownie mniej ogarnięty gracz, jakby nie miał mapy, to by się zagubił. Widzę Eurynomosów, naszych starych znajomych, starych przyjaciół. Widzę szkieletory. Widzę masę nic nie wartego badziewia, które jedyne co może o sobie powiedzieć, to to, że jest liczne, ale, nie, ale na pewno nie to, że jest silne.
You have no You can't hold anymore.
Dobra, kolejna wyprawa do handlarza. Ulubiony sport narodowy Greków, wyprawy do handlarza. Okej, więc wracamy się. I co tu mamy? Wywieracze szpiku, inne badziewia. Handl- tudzież osoby handlujące śmiercią. I śmierć jest tutaj w ich opinii towarem na sprzedaż i bardziej to przypomina labirynt, ale ja cheatuję, bo ja mam mapę. Pod klawiszem M mam mapę. I Limos tutaj jest taki groźny Limos, który będzie chciał mi pożerać życie. Więc jego zabijamy w pierwszej kolejności, to najsilniejszą artylerią, jaką mamy. Bo on się potrafi leczyć na, na... Bo on się potrafi leczyć, więc jeżeli go atakowalibyśmy klasycznie, to moglibyśmy go nie zabić, moglibyśmy ponieść klęskę sromotną. Hoplita, który upadł i przy okazji upadł jeszcze jakiś łucznik ich, ichni. I okej. Padliśmy tutaj niczym tacy szaleńcy, skopaliśmy dupy i wyszliśmy. Tak. I żadnego dropu ciekawego. Bardzo lubię gro, kiedy pokazujesz mi środkowego palca i mówisz: nie będziesz miał, graczu, dropu. Nie zasłużyłeś na drop godny mistrzów. Co to, to nie. Graczu, jak chcesz mieć drop, to sobie go wydrób.
Okej, Limos, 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 Limos w pierwszej kolejności. No to kurwa. Co to za slow, slow down? I jeszcze mnie zeslowował. No, no bycie... Och. Widzicie, jak ci przeciwnicy są groźni? Musiałem się dwa razy leczyć przez skurczybyków. Sukinkotów. Są groźni jak cholera.
Your inventory is full.
Są niebezpieczni jak nie wiem co. Dlatego limosów nie lubimy. Bo oni się leczą na naszej krzywdzie. Bo oni kradną nam zdrowie, ranią nas i przekazują je sobie. Bo potrafią się bardzo szybko wyleczyć, bo są pożeraczami życia. I jeszcze nakładają na ciebie debuff związany ze spowolnieniem. Czy w tym korytarzu jest ktoś ciekawy? Ktoś warty mojej uwagi? Nie, nie ma tam nikogo wartego mojej uwagi. Hmm. A tutaj jest skrzynka. Okej, skrzynka z dropem. Oczywiście takiej skrzynki nie możemy zapomnieć ani pominąć. I ten labirynt już nieco bardziej przypomina labirynt. Chociaż rysownik labiryntu dalej nie uczynił go zbyt skomplikowany, a poza tym gracz jako cwaniak ma mapkę pod klawiszem M, której używa do poruszania się. Pieski! Siad! Siad! Jak mówię siad, to znaczy mówię siad. Moje drogie pieski. Leżeć! Do budy. Zły pies. Takie pułapki należy niszczyć w pierwszej kolejności. Zły pies, siad do budy. Dokładnie tak. Siad i do budy. Ale wy potraficie zadać damage tym swoim atakiem.
Zwłaszcza jak jest was tak dużo. Nie lubimy zbyt dużej ilości przeciwników. Co to, to nie. Rozwalmy wszystkie pułapki, wszystko co może nam dać doświadczenie, wszystko co rozwalić można. Bo nasz, bo, bo ksywa naszego bohatera to Wandalus. Tudzież inny wandal, który jak znajdzie coś, co da się rozwalić, to to rozwali. Lekkie, pikowane onuce wnikliwości, które edukują mi wymagania, są gorsze od moich, więc nie chcę ich widzieć na oczy. I czy tu już będzie Minotaurus? Nie, tu będzie masa badziewia, które nawet nie jest w stanie zadać mi obrażeń. Okej, dobra, otwórzcie to. Otwórzmy to i weźmy wszystko, co, co wypadnie.
You have no more room.
Wiedziałem, że ten moment musi kiedyś nastąpić. Kiedy nie będę miał miejsca w swym jakże nieprzepastnym ekwipunku. Dobra, sprzedajemy przedmioty i wracamy. Okej, kolejne trupy. Kolejne trupie trupy, które ja muszę sprawić, żeby były jeszcze bardziej trupie. Pójdźmy tędy, moi drodzy. O kurwa, Limos, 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 Limos! Zabić, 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 zarypać, zajebać w pierwszej kolejności.
Widzicie, ja limosów bardzo nie lubię. To jest jedyny rodzaj przeciwnika, który jest naprawdę groźny, naprawdę wredny, naprawdę wkurwiający. Bo to, co wylewelowany limos potrafi zrobić z bohaterem, to, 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 to w pale się nie mieści. Ani w innej części ciała też nie. Dobra, natknęliśmy się na fontannę, więc myślę, że to jest dobry moment, żeby zakończyć odcinek. Do zobaczenia, cześć, trzymajcie się.